Pośrodku morza była wyspa, na której dzieci bawiły się, tańczyły i śpiewały. Wokół wyspy wznosiły się od wieków potężne mury. Pewnego dnia przypłynęli łódkami obcy i zapytali: kto to zbudował? Mury odbierają wam wolność. Zbóżcie je! A dzieci usłuchały. Teraz, kiedy ktoś przypływa na wyspę, widzi jej małych mieszkańców, przycupniętych trwożnie na samym środku. Boją się bawić, boją się śpiewać i tańczyć. Boją się, że wpadną do morza. Arcybiskup Fulton Sheen.
W ręku różaniec, Pismo Święte też. Dobra szukamy, złu mówimy nie. To my dwa to tatulki, tulimy się do matulki. Z Maryją świat ratujemy. To my dwa to tatulki, tulimy się do matulki. Z Maryją świat ratujemy.
Drogie dzieci, posłuchajmy opowieści Pana Jezusa z Ewangelii. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Pan Jezus powiedział: Każdego więc, kto tych słów moich słucha i wypełnia je, można porównać z człowiekiem roztropnym, który dom swój zbudował na skale. Spadł deszcz, wezbrały rzeki, zerwały się wichry i uderzyły w ten dom. On jednak nie runął, bo na skale był utwierdzony. Każdego zaś, kto tych słów moich słucha, a nie wypełnia ich, można porównać z człowiekiem nierozsądnym, który dom swój zbudował na piasku. Spadł deszcz, wezbrały rzeki, zerwały się wichry i rzuciły się na ten dom i runął, a upadek jego był wielki. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Bogu niech będą dzięki.
Hmm.
Przecież to nawet dzieci wiedzą, że jak się buduje zamek z piasku, to najpierw trzeba zrobić fundamenty, czyli dokopać się do twardego piasku i dopiero na nim budować.
No tak, a, a, ale pamiętasz, braciszku, że jak kiedyś tak na szybko próbowaliśmy zbudować zamek i robiliśmy to na miękkim piasku, to faktycznie zaraz się cały przyt zawalił.
Mm. Mhm. Mhm.
A szkoda, bo wtedy wyszła mi taka piękna wieża, jak nigdy.
Mhm.
Czyli mówicie, że fundamenty są naprawdę ważne, tak?
To podstawa, wiadomo.
No właśnie. A w naszym codziennym życiu jak nam wychodzi dbanie o nasze fundamenty?
Fundamenty?
Hmm?
Ojej, my się nie znamy na prawdziwym budownictwie.
To tatulko, a jak nasz dom ma słabe fundamenty i tak sobie smacznie śpimy, a tu nagle nasz dom płynie.
Tak jak ten pyszny tort z galaretką, którego nie schowaliśmy do lodówki i potem została nam słodka zupa owocowa z pływającym ciastem.
Aha. Oj.
Fuj!
Księże Marcinie, może powinniśmy zadzwonić po jakieś pogotowie budowlane?
Hmm. Nic nie wskazuje na to, żeby była taka potrzeba.
Hmm?
Ale bardziej myślałem, wiecie, o duchowych fundamentach.
O duchowych fundamentach?
Duchowych?
Mhm.
Duchowe dbać o duchowe fundamenty?
Ducha nie widać. Jak można mieć fundam? Jak może duch mieć fundamenty? Ksiądz chyba sobie z nas żartuje. A to pewnie prima aprilis, prawda?
Nie, jeszcze nie dzisiaj. To taki przyspieszony żart, księże Marcinie?
Wcale nie.
A.
Jeśli chcemy budować naszą relację z Panem Bogiem, to musimy ją budować na mocnym fundamencie naszej modlitwy.
A, to łatwizna. Ojcze nasz, zdrowaś Maryjo i Aniele Boży. I, i starczy chyba, co?
Nie, jeszcze różaniec.
A, jasne. E, ale czasem tak się dłuży, ciągle to zdrowaś Maryjo, zdrowaś Maryjo, zdrowaś Maryjo. Nie można tego jakoś skracać, księże Marcinie?
Jeżeli będziesz tak robił, to tatulku, to właśnie wtedy osłabisz ten fundament.
Aha, właśnie.
Hmm.
Przecież zawsze tobie powtarzam, że nie można mówić różańca jak święty Franciszek Marto, ten, ten wizjoner z Fatimy.
Mhm.
Tylko zdrowaś Maryjo, zdrowaś Maryjo, zdrowaś Maryjo, zdrowaś Maryjo, a nie całą modlitwę, żeby było szybciej. Nie, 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 nie.
No, no, ale to takie monotonne i tak męczy. Potem jestem taki śpiący i zmęczony. Naprawdę trzeba się tak wysilać.
Nie trzeba, ale w trudnych chwilach, czyli właśnie wtedy, kiedy bardzo szczególnie będziemy potrzebowali poczuć, że nasz Ojciec jest blisko nas, to wtedy nie będziemy tego czuli, bo nie zbudujemy mocnego fundamentu na naszej bliskości z Nim.
O.
Nie zbudujemy tego fundamentu na modlitwie i wtedy będzie trudno.
I wtedy klops? Toniemy?
No.
Bóg zawsze może wyciągnąć do nas pomocną dłoń. I przecież zobaczcie, tak często nas ratuje, ale liczy się to, ile my będziemy się wysilać właśnie dla Niego.
Czyli modlitwa należąco, żeby było wygodniej, też odpada?
Jeżeli naprawdę chcesz się czuć bezpiecznie w rękach Boga, no to odpada.
Mm. No to dobrze, to będę się starał.
Dobrze.
Drogie dzieci, dzisiaj mamy dla Was razem z totatulkami bardzo taką szczególną zabawę związaną z kartami. Zobaczcie, mamy tutaj takie karty i słyszeliśmy dzisiaj o budowaniu domu. I trzeba zbudować mocne fundamenty, żeby kiedy przyjdą burze, żeby ten dom się utrzymał. Więc chcemy dzisiaj budować domek z kart. Nie wiem...
Jak to?
A?
No.
Domek z kart?
A?
Budowaliście kiedyś domek z kart?
Przecież to jest takie cienkie, takie ocho, to w ogóle nie.
O, niby się wydaje, że cienkie, cienkie, ale da się coś fajnego zrobić.
A.
No to
Zobaczcie, tylko
No zobaczmy,
pokaż, pokaż.
uwaga, tylko
zobaczmy.
Patrzmy.
uwaga, trzeba wstrzymać oddech, bo każde chuchnięcie może... Zobaczcie, co może zrobić każde chuchnięcie. Uwaga.
A, na piasku, na piasku, budowaliście na piasku.
Widzicie? No, na piasku, no właśnie. Dlatego musimy teraz bardzo uważać, bardzo czujnie się skupić. O, tutaj stoi, stoją dwie karty.
Ja to wcale nie oddycham, ale długo nie dam rady.
Tutaj, no, trzymaj się to, tatulku. Tutaj kolejne dwie, uwaga. O, znowu upadło.
Dmuchnąłeś, dmuchnąłeś, to tatulek dmuchnął.
Który z was dmuchnął?
A.
Przyznać się. Trzeba ułożyć taki domek, może tą kartę nie, może jakąś inną spróbujemy, bo ona jakoś krzywa jest chyba. Tutaj o, spróbujemy teraz tak. Czy one się trzymają? No, tak troszkę się trzymają. I teraz uwaga, trzecią parę kart ustawiamy.
O.
Czy się będą trzymały, czy się nie będą trzymały.
No dobrze, księdzu idzie.
Ale wiecie, jakie to trzeba mieć skupienie, jak to trzeba uważać, żeby to w ogóle wszystko się udało, wiecie? Trzeba bardzo delikatnie, o, bo jak tu się coś zatrzęsie.
Aha.
Widzicie, jakie to jest? Jak trzeba być dokładnym, nie może się ręka wcale trochę zatrząść, ani odrobinkę. O, trochę się trzyma.
Ja ci, jest domek prawdziwy.
Ale to jest dopiero parter. Zrobimy jeszcze, jeszcze zobaczymy, czy nam wyjdzie drugie piętro, co?
Mm.
Dobra,
Zobaczmy.
Spróbujemy, spróbujemy drugie piętro zbudować.
dobra. To dzieci też próbujcie.
O, uwaga.
Jedno się trzyma.
Kom.
Uwaga, teraz tu jeszcze spróbujemy drugie. O! Zobaczcie, widzicie?
A, ale fundament był dobry, bo nie spadło.
Właśnie, fundament się trzyma. Drogie dzieci, spróbujcie zbudować właśnie taki domek z kart. Na dole trzy pary kart, wyżej dwie pary kart i jak u góry się jeszcze uda jedną taką wieżę zbudować, to naprawdę będzie super.
Ale super!
Powodzenia! Pa, pa!
Pa, pa, pa!
Pa, pa! Jak sobie radzić z lękiem i niepokojem, kiedy jesteśmy jak te dzieci na wyspie, wystraszeni i niepewni? Dziś naszą podpowiedzią będzie różaniec. Specjalny płaszcz od Maryi. Czym jest różaniec? Oczywiście jest modlitwą, zwaną wcześniej psałterzem Najświętszej Maryi Panny. Dzięki tej modlitwie możemy być razem z Jezusem i Maryją w najważniejszych momentach ich życia. Różaniec składa się z dwudziestu tajemnic podzielonych na cztery części. Są to tajemnice radosne, światłe, bolesne i chwalebne. Jak odmawiamy różaniec? Przypomnijmy sobie. Zaczynamy od znaku Krzyża Świętego. Później wierzę w Boga, Ojcze Nasz i trzy razy zdrowaś Maryjo, prosząc o wiarę, nadzieję i miłość dla nas. Tę część wprowadzającą różańca kończymy chwała Ojcu. Później wypowiadamy kolejne tajemnice, które rozważamy, a do każdej tajemnicy zmawiamy Ojcze Nasz i dziesięć razy zdrowaś Maryjo, kończąc chwała Ojcu i modlitwą O mój Jezu. To jest modlitwa, którą nauczył anioł pastuszków z Fatimy. Pamiętajmy w trakcie modlitwy różańcowej o wzbudzeniu intencji modlitewnej. To ważne. Kiedy i gdzie Maryja prosiła o codzienny różaniec? Zobaczcie. W wielu miejscach, w trakcie wielu objawień Maryja prosi nas o to, abyśmy codziennie sięgali po różaniec.
Również w trakcie objawień w Gietrzwałdzie w Polsce Maryja o to prosiła. Kto jeszcze nas zachęcał do sięgania po różaniec? Święty Dominik w trzynastym wieku, święta Bernadetta Soubirous, dzieci z Fatimy, szczególnie święty Franciszek Marto, który najpierw trochę miał kłopot z różańcem, a później stał się takim prawdziwym różańcowym świętym. Papież Leon trzynasty, który nazywany jest nawet papieżem różańcowym. Błogosławiony Bartolo Longo, którego znamy, myślę, często dzięki nowennie pompejańskiej, święty Ojciec Pio i nasz papież, święty Jan Paweł drugi. Jakie mamy różańce? Myślę, że różne. Mogą być drewniane, koralikowe, metalowe, sznurkowe, ale mogą też być takie miłe do przytulania. Takie, w które możemy się naprawdę wtulić. Niektórzy noszą różaniec na nadgarstku, niektórzy na palcu, a są nawet takie różańce, które można założyć na kierownicę samochodu albo na rower.
Dom na skale, doskonale. Jest tylko jedno ale, że nie zawsze tak jest, a czasami wcale. Więc dziś sobie pogłówkujemy, na czym, a raczej na kim budujemy. Często czegoś chcemy, marzymy, pragniemy. Lecz pytanie brzmi, czy to z Bogiem, czy sami wykonujemy? Pan Jezus nam mówi, że ten na skale buduje, kto słów Bożych słucha i je praktykuje. Dom na skale. Doskonale.
I w kolejnym tygodniu znowu się spotykamy przed zadaniem postu, modlitwy i jałmużny, czyli naszego daru z siebie, z serca. Towarzyszył nam w prezentacji różaniec jako płaszcz Maryi. Różaniec, czyli ta nasza pomoc. Więc zachęcamy Was na ten tydzień oczywiście do odmówienia różańca.
I tak jak możecie zobaczyć tutaj na tej naszej propozycji, Możecie zdecydować, że odmówicie dziesiątkę, bo może więcej nie macie siły. Ale jeżeli macie więcej siły, to odmówcie więcej tego różańca. Może całą cząstkę różańca, może w ogóle cały różaniec, czyli cztery cząstki danego dnia. To oczywiście może być trudne, ale może warto próbować. Mamy cały tydzień. Gdyby się udało każdego dnia sięgnąć po różaniec, to myślę, że to byłoby dla, dla naszej mamy pięknym prezentem.
A pamiętamy zawsze o intencji, bo to jest ważne, żeby, żeby odmówić tą intencję. My proponujemy Wam w intencji za kapłanów i o nowe powołania kapłańskie, bo jest to bardzo, bardzo ważne i myślę, że wszyscy o tym wiecie. Bardzo potrzebujemy dobrych, świętych księży.
Tak. No i z tych pozostałych propozycji, które tutaj macie, tak sobie myślę, że, że ten pomysł na jałmużnę, czyli na to, żeby poświęcić czas, swój czas, który macie, komuś, kto w waszym otoczeniu naprawdę go potrzebuje. Osobie, którą może jakoś możecie pocieszyć, może po prostu możecie pobyć z tą osobą, nie wiem, może to jest wasze rodzeństwo, ktoś z waszego rodzeństwa, może to jest ktoś, kto mieszka blisko. I to też chyba taki pomysł ważny, żebyśmy, żebyśmy przeżywając ten Wielki Post, próbowali patrzeć na potrzeby innych. Do tego was też zachęcamy.
Do zobaczenia za tydzień.
Z Panem Bogiem.
A teraz przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Niech Matka Boża okryje was płaszczem swojej opieki, abyście każdego dnia żyli pod jej opieką i pod jej płaszczem. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zostańcie z Bogiem.